Zapraszam Cię na kolejny odcinek z Teneryfy. Tytuł myślę, że bardzo kontrowersyjny, czyli Najgorszy dzień na Teneryfie. Zobaczymy, czy tak było. Rzeczywiście był taki dzień, który nie był lukrowy jak z Instagrama. Dlatego zapraszam Cię, żeby zobaczyć, jak wyglądają naprawdę wakacje, że nie zawsze plan jest realizowany i nie zawsze jest tak, jakbyśmy sobie wymarzyli i zaplanowali. Zaczynamy kolejną wycieczkę. Jesteśmy w drodze do gór Anaga, które znajdują się w północnej części Teneryfy. Ale czy udało nam się je zobaczyć? Po drodze wstąpiliśmy do La Laguna.
Jesteśmy w La Laguna. Oczywiście oficjalna nazwa na mapie, musicie sobie wstukać San Cristobal de la Laguna. Natomiast od lokalców dowiedziałam się, że to miasteczko po prostu nazywa się La Laguna i było kiedyś stolicą Teneryfy. Jest godzina, zaraz sprawdzę, która jest godzina, musieliśmy zarzucić swetry, 15:20 i taka pogoda. Wychodzimy właśnie z knajpeczki, słuchajcie. Wiecie, dlaczego wszystko jest zamykane?
Bo jest siesta.
Bo jest siesta.
No i dokładnie tak. Po obiedzie czas siesty, więc niestety nasza wycieczka stanęła w miejscu. Nie da się niczego zwiedzić, trzeba dostosować się do realiów w danym momencie. Nie będę rozwodzić się tutaj na temat siesty, po prostu musieliśmy zacisnąć zęby, zwiedzić tylko miasto po prostu spacerkiem i nic więcej nie udało nam się zobaczyć. Natomiast ciekawostką jest to, że właśnie musieliśmy ubrać swetry, ponieważ miasto to jest położone dosyć wysoko, bo 550 metrów nad poziomem morza, więc jest chłodniej. Często właśnie gdzieś tam ten chłodek czuć w La Laguna, natomiast jest to w ogóle miasto, które zostało zbudowane w ogóle w bardzo specyficzny sposób. W taki, że jest bardzo takie poukładane, bardzo poukładane, bardzo takie jak od szachownicy niektórzy mówią, natomiast La Laguna kiedyś była stolicą Teneryfy, dlatego też w tym mieście znajduje się uniwersytet, jedyny uniwersytet na Teneryfie, czyli jest to miasto studenckie, właśnie zupełnie, zupełnie inne niż pozostałe miasta.
Bardzo dobrze wiedzieliśmy, że będziemy o tej porze w La Laguna i wiedzieliśmy, że będzie siesta, także zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że tylko będzie przejście przez miasto i zobaczenie, jak ono wygląda. Ale tak czasami wygląda Twój dzień na wakacjach. Nie zawsze wszystko jest idealnie rozplanowane i nie zawsze się da wszystko zobaczyć. Jedziemy dalej. Z La Laguna jedziemy zobaczyć coś, co ja bardzo chciałam zobaczyć, czyli właśnie góry czy pasmo górskie Anaga, lasy wawrzynowe, trzeciorzędowe, ale niestety tego dnia, tak jak widzicie, zaczęło padać. Północ i południe Teneryfy bardzo różni się od siebie. Podjeżdżamy na parking i po prostu rezygnujemy. Rezygnujemy i wracamy. Naprawdę było mi bardzo, bardzo przykro, ponieważ to był jakby jeden z głównych moich punktów na Teneryfie. Pierwszym było oczywiście wulkan, drugim były góry Anaga. Możecie zobaczyć, jak pięknie wygląda droga do tych gór i jak niesamowicie zmienia się pogoda, bo jedziemy, docieramy na miejsce, pada deszcz, zjeżdżamy w dół i zaczyna świecić słońce. I tak właśnie jest na Teneryfie. Wyjeżdżasz ze swojego miejsca, w którym mieszkasz, jest ciepło, wyjeżdżasz w górę i zaczyna być zimno. Dlatego jak się ubrać na Teneryfę? Wszystko zależy od tego, co będziesz zwiedzać. Jeśli będziesz tylko stacjonować w jednym miejscu, w południowej części wyspy, to będzie cieplutko, nie musisz ze sobą nic brać. Natomiast jeśli wyjeżdżasz w takie miejsca jak my, to pamiętaj, że trzeba wziąć ubranie na każdą porę. Ale oczywiście nie byłabym sobą w taki dzień, kiedy czujesz, że po prostu plan ci się sypie. I to był akurat pierwszy dzień, popołudnie naszego pierwszego dnia, czyli plan już się zaczął sypać. Ja wiedziałam, że to oznacza, że nie zobaczymy gór Anaga albo będziemy musieli z czegoś zrezygnować. Natomiast stwierdziłam, cóż mi pozostało. Trzeba zaadaptować ten dzień, jedziemy do supermarketu na jakieś zakupy i ja sobie przygotuję właśnie dla Was zdjęcia i materiały na film i na zajęcia z języka hiszpańskiego. Więc wpadliśmy do supermarketu i obfotografowałam sobie wszystko, czego potrzebuję, żeby Wam powiedzieć, jak uczyć się języka hiszpańskiego. Bo tak jak Wam powiedziałam, to nie są vlogi z pięknymi widokami, to jest relacja z mojego pobytu na Teneryfie plus nauka języka hiszpańskiego. Więc co znaleźliśmy na pierwszy rzut w supermarkecie? Mleko. Część z Was pije mleko, część nie. Natomiast bez względu na to, czy pijacie mleko, czy nie, co mamy? Mamy leche Entera leche semidesnatada, desnatada. Entero, entera to pełny, pełna, czyli po prostu najbardziej pełne mleko, czyli 3%. Po polsku jak to powiemy? Tłuste. Natomiast semidesnatada, pół odtłuszczonego i desnatada odtłuszczone, czyli będzie półtłuste i chude mleko. Ja nie pijam mleka, więc jeśli nazwa jest źle powiedziana, to wybaczcie. Natomiast musicie sobie sami oczywiście to przetłumaczyć po polsku. Natomiast nawet na opakowaniu mleka można nauczyć się czegoś ciekawego. Półka z turronami, oczywiście jest to listopad, więc przed świętami Bożego Narodzenia w każdym sklepie, nawet w najmniejszym supermarkecie znajdziecie turrony, czyli słodycze bardzo typowe dla świąt Bożego Narodzenia. Dzisiaj mamy XXI wiek, więc tak jak w Polsce nad morzem kupisz oscypki, tak samo w Hiszpanii o każdej porze roku i w każdej części Hiszpanii kupisz turrony, pomimo tego, że są one popularne w wschodniej części Hiszpanii, natomiast turron będzie wszędzie. Azúcar moreno. Azúcar significa cukier i mamy moreno. Moreno, morena może Ci się kojarzyć właśnie z taką osobą, która jest ciemnej karnacji, czyli nie wiem, mulat, mulatka, ale no właśnie cukier, który po prostu jest opalony, <laughs> możemy powiedzieć brązowy cukier, czyli azúcar moreno. Jak już jesteśmy przy cukrze, to zobaczmy, jak powiedzieć cukier puder. Azúcar en polvo. Też może być azúcar glass. Azúcar en polvo, czyli cukier w kurzu. Polvo to też kurz i nie tylko. Następnie mamy menta poleo. Menta poleo to już nawet nie pod kątem językowym, bo podejrzewam, że się domyślimy, o co chodzi. Natomiast tu jest bardzo ciekawy aspekt kulturowy. Hiszpanie pijają mało herbat. Generalnie Hiszpanie raczej są kawowi. Natomiast kiedy źle ci siadł obiad albo trochę boli cię brzuch, to bardzo często zaparzają sobie menta poleo albo jakąś tila. Natomiast w każdej restauracji i w każdym barze, nawet jak nie ma tego w menu, jak poprosisz o menta poleo, to dostaniesz menta poleo. Po prostu. Tutaj mamy nazwę poleo menta, czyli coś na żołądek, jeśli źle siadł ci obiad albo coś tam cię gniecie na żołądku. Następnie jabón natural lagarto. I to też jest ciekawa sprawa, ponieważ lagarto po prostu nazywa się lagarto. To jest troszeczkę jak u nas pampersy nazywają się pampersy, a niekoniecznie idziesz kupić pampersy firmy Pampers, tak samo jak Adidasy. Natomiast ta nazwa lagarto przejęła po prostu nazwę szarego mydła, czyli jabón significa mydło. Moja ulubiona lejía, to znaczy mówię to oczywiście z przekąsem, jak miałam okazję mieszkać u mojej rodziny hiszpańskiej, bo ja swoją historię zaczynałam od pilnowania dzieci w Hiszpanii, to pamiętam, Bardzo często, jak moja rodzinka hiszpańska, cokolwiek by nie ścierali, czy ścierali podłogi na zewnątrz, czy ścierali podłogi wewnątrz domu, zawsze to były kaflowe podłogi, dodawali do jakiegoś tam płynu, do kafelek na przykład, lejía. Ona pachnie jak domestos, pachnie chlorem. Jest to po prostu coś, co dezynfekuje bardzo mocno podłogę. Dlaczego? Dlatego, że w Hiszpanii nie ma dywanów. W hiszpańskich domach są kafle po to, żeby móc chodzić latem na bosaka albo po to, żeby chodzić po prostu w butach, ale ja mam wrażenie, że hiszpańskie mamy sprzątają tak często podłogi, oczywiście jeśli mają na to czas, bo w dzisiejszych czasach to już trochę inaczej wygląda, ale hiszpańskie podłogi przeważnie są ścierane tak często, że czasami my nawet nie ścieramy tych podłóg w ciągu miesiąca tak często, jak oni w ciągu jednego tygodnia. Dlatego, że my używamy bardzo często odkurzacza i u nas nie chodzi się w butach, to znaczy przynajmniej u mnie w domu nie chodzi się w butach. Quitagrasas. Quitagrasas jest ulubionym słowem. Dlaczego? Dlatego, że jest to rzeczownik, który składa się z dwóch słów. Z czasownika quitar. Quitar to jest ściągać coś, zabierać na przykład ze stołu. I teraz ściągać, grasa, tłuszcz, ściągaczo-tłuszcz, ściągaczo-tłuszczka, <laughs> czyli po prostu odtłuszczacz. I rodzajnik tutaj jest el quitagrasas. I uwaga, pomimo tego, że na końcu wygląda ten wyraz jak liczba mnoga, tak naprawdę on może brzmieć jako el quitagrasas, czyli w liczbie pojedynczej. To samo mamy w kolejnym produkcie. Lavavajillas. Kolejna rzecz. Lavar to czasownik myć. Vajilla to zastawa kuchenna. Lavavajillas to jest nic innego jak myj zastawę kuchenną. <laughs> Natomiast tutaj ewidentnie widzimy, że to jest nabłyszczacz, bo jest abrillantador, czyli brillar to świecić, czyli po prostu nabłyszczacz do czego? Do zmywaczo zastawy, czyli do zmywarki. Czyli po prostu nabłyszczacz do zmywarki. El lavavajillas oznacza zmywarka, ale też samo el lavavajillas, gdyby był taki produkt, to po prostu będzie płyn do naczyń. Estropajo de fibra. Estropajo po prostu szmatka, gąbka do zlewu, do naczyń. Papel horno. Papel horno, czyli papier piekarnik, papier do pieczenia. Oczywiście nie byłabym sobą, jadąc na Teneryfę i chcąc zobaczyć dwa najważniejsze punkty. Przeorganizowaliśmy plan i ostatniego dnia udało nam się pojechać jeszcze raz do gór Anaga i zrealizować drugie najważniejsze marzenie, czyli zaczęła nam już dopisywać pogoda i powoli wspinamy się w górę.
Dzień dobry bardzo. Pierwszy postój, zanim dotrzemy do naszych widoczków. Tutaj byliśmy w poniedziałek. Tak, wulkan Teide z tyłu za nami, ale super. Piękny widok dzisiaj mamy. Rzeczywiście poniedziałek to był bardzo duży falstart. Także pierwszy punkt widokowy.
Jeśli wstukacie sobie w Google, ile chcecie miejsc zobaczyć, to rzeczywiście punktów widokowych jest bardzo, bardzo dużo. My, docierając do miejsca, gdzie wcześniej bardzo padało, postanowiliśmy zobaczyć tylko jedną ścieżkę, bo chcieliśmy też odwiedzić wiele punktów widokowych. Góry Anaga były dla mnie bardzo ważne, żeby zobaczyć, dlatego że znajdują się tam lasy, które są bardzo, bardzo stare. Stare lasy, które mają miliony lat i tak naprawdę można jeszcze je spotkać tylko w kilku miejscach na świecie, na Maderze i na Azorach. Wyglądają jak z baśniowego świata, gęste, z bardzo charakterystycznymi drzewami, które wyglądają jak liść laurowy. No i są to trzeciorzędowe lasy, więc lasy, które istniały już w Europie miliony lat temu. Dlatego było to na moim punkcie do zobaczenia.
No i idziemy sobie lasem wawrzynowym. Świeże powietrze, bardzo gęsto. Dawno już nie byłam w takim lesie gęstym. I wracamy sobie, robimy taką rundkę dookoła. I przed nami taka góreczka. No właśnie, muszę patrzeć pod nogi.
Jeśli chcesz się wybrać w góry Anaga, to obowiązkowo przygotuj buty trekkingowe. To nie mogą być adidasy w szczególności, jeśli wcześniej padało, bo po prostu będzie można się poślizgnąć i porządnie ubrudzić. I jedziemy dalej, jedziemy dalej, odhaczamy wszystkie po kolei, znaczy wszystkie, nie wszystkie, odhaczamy po kolei to, co nam po drodze zostało do zobaczenia, czyli różnego rodzaju punkty widokowe. Túnel de las Hadas, czyli niesamowity, spektakularny wąwóz. Film tego nie oddaje, ale kolory były niesamowite. Pico del Inglés, kolejny punkt widokowy. Filmy nie oddają tego, co widać, słuchajcie, na żywo, więc widoki są naprawdę zapierające dech w piersiach. Jeśli ktoś w ogóle lubi góry, no to absolutnie fenomenalne widoki.
Pico del Inglés. Takie piękne widoczki z samego punktu. Zaparkować oczywiście jest bardzo ciężko. Trzeba spróbować znaleźć miejsce, ale widoki wynagradzają.
Z jednego miejsca widokowego jedziemy do drugiego miejsca widokowego. Ingles od Catalanes jest oddalony mniej więcej o 10 minut. Rzeczywiście z parkingiem jest ciężko. Polecam bardzo wcześnie wstać. My zaczęliśmy tego tripa już od godziny 9 rano, nie? O 9 rano byliśmy już na tych ścieżkach i na pierwszym parkingu, także przekalkulujcie, będzie mniej problemów z zaparkowaniem. Pico, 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 który Pico? Pico de los Catalanes? Słuchajcie, tyle tych picos, że zaczyna nam się to mieszać, ale widoki naprawdę zapierają dech w piersiach. Takie widoczki z tej strony. W drugą stronę będzie trochę gorzej, dlatego że jest cień, więc prawie nic nie będzie widać, ale na dole widać Santa Cruz de Tenerife.
I dotarliśmy do Taganana, najstarszej wioski na Teneryfie. Do niej kiedyś nie było w ogóle dostępu, można było się dostać tylko pieszo albo łodzią. Natomiast to, jak pobłądziliśmy, zanim dotarliśmy do knajpy, to tylko mój mąż może się na ten temat wypowiedzieć. Słuchajcie, droga była kręta i naprawdę gorąca. Natomiast zapraszam, żeby się trochę podelektować widokami, które udało się złapać z drona. Ponieważ pochodzę z górskich trochę terenów, to zawsze się zastanawiam, czy nie masz już dość, że idziesz do sąsiada na kawę pod górkę, wracasz i też jest pod górkę, idziesz do koleżanki i ciągle pod górkę. <laughs> Dotarliśmy do słynnej knajpeczki, będziecie mogli sobie ją zobaczyć, gdzie jedliśmy obiad. Tym razem wjechało Tinto de Verano i słynny kozi ser, zapiekany właśnie na takiej płycie. Natomiast więcej rzeczy nie udało mi się już złapać <laughs> aparatem fotograficznym, bo zostało zjedzone, natomiast było bardzo pysznie, tym bardziej, że wylądowaliśmy w takim miejscu bardzo tradycyjnym, czyli tak zwane guachinche. To są takie knajpeczki, które są właśnie bardzo w takim domowym stylu i w tym miejscu udało nam się na spokojnie zjeść obiad. I to tyle z dzisiejszego dnia. Góry, Aganana, lasy wawrzynowe. Udało się zobaczyć, pomimo tego, że początek wcale nie był taki optymistyczny.